Dzień dobry, witam Cię serdecznie. Mimo tego, że wielcy tej planety uważają, że to właśnie Ty jesteś jej największym problemem. Z każdej strony słyszymy ostatnio, że powinniśmy ograniczyć nasz ślad węglowy, bo przeze mnie, przez Ciebie i matkę Twojego sąsiada mamy obecnie kryzys klimatyczny. To nie wina wielkich korporacji, tylko moja i Twoja, więc powinniśmy się ogarnąć. Ale zanim to zrobimy, zadajmy sobie pytanie. Czy ktoś tutaj przypadkiem nie robi nas konia? Zacznijmy zatem od początku, czyli od tego, co to w ogóle jest ten indywidualny ślad węglowy. Otóż jest to suma emisji gazów cieplarnianych emitowanych bezpośrednio lub pośrednio przez daną osobę, czyli mnie na przykład albo ciebie, zwykle liczona w ciągu roku. Średni ślad węglowy Polaka to około dziesięć ton rocznie, z czego na C O dwa przypada około osiem ton. Tak jest napisane na stronie banku B N P Paribas, ale zaniepokoiło mnie w związku z tym coś, co powinno zaniepokoić także ciebie, ponieważ dwa miesiące temu mogliśmy przeczytać, że tym razem bank Santander wprowadził licznik śladu węglowego do bankowości internetowej. I co w związku z tym? Otóż kluczowe wydaje się tutaj jedno zdanie. Licznik ten umożliwi poznanie indywidualnej, orientacyjnej wartości śladu węglowego związanego z zakupami, za które płacisz kartą tego banku. I teraz skoro banki zajmują się wprowadzaniem liczników śladu węglowego, to zastanów się, czy nie zgrywać się to z tym, że rządzący oraz te same banki mają ogromną chęć do wycofania gotówki. Bo w momencie, w którym za wszystko będziesz płacić kartą albo przelewem, banki będą miały natychmiastową informację, co dokładnie kupiłeś albo kupiłaś i ile śladu węglowego emituje to, na co wydałeś albo wydałaś pieniądze. Dziwnym trafem możesz też teraz pójść do sklepu i na przykład na opakowaniu margaryny znaleźć informację o jej śladzie węglowym. Więc jeżeli teraz wydaje ci się, że to wszystko jest dla zabawy, że po prostu korporacje, banki kładą miliony na wprowadzanie takich rzeczy, po prostu dla jaj, wiesz, tak sobie wprowadzają, no, lubią wprowadzać rzeczy, które potem nie będą miały żadnego zastosowania, to możesz być w grubym błędzie. Bo skoro są limity emisji na firmy, to niedługo będziemy mieli limity emisji na osobę. Temat toczony jest od lat w postaci paszportu węglowego. I skoro udało się wprowadzić paszporty związane z pandemią i wpuszczać albo nie wpuszczać niektórych ludzi do restauracji, to myślisz, że nie uda się wprowadzić kolejnego paszportu dla ograniczenia twojej wolności? Hopie! Hopie! Nie takie rzeczy nas jeszcze czekają. A to, że paszporty węglowe niebawem będziemy mieli wszyscy, jest prawdopodobne. I to bardzo.
Tym sposobem dochodzimy do momentu, w którym okazuje się, że prawdopodobnie ty i ja już niebawem będziemy mieli roczny limit emisji do wykorzystania na osobę. Jeżeli, nie daj Boże, przyjdzie ci do głowy, żeby polecieć na wakacje all inclusive samolotem, to sobie to wybijesz z głowy i już nigdy więcej nie polecisz, ponieważ okaże się na przykład, że od lipca, kiedy wróciłeś, do końca roku nie masz już limitu do wykorzystania. I nie kupisz nic w sklepie, bo bank będzie blokował twoje transakcje na tej podstawie. Ten sam bank, który teraz jest za wycofaniem gotówki i w którym ty będziesz zmuszony trzymać swoje pieniądze, będzie podliczał wszystkie twoje zakupy, wszystko co robisz, po to, żeby obliczyć, jaki jest twój ślad węglowy i na jego podstawie ograniczyć ci dostęp do twoich własnych pieniędzy, czyli twoją własną wolność. Znowu najgorzej będą mieli ludzie biedni albo klasa średnia, a ci, którzy to wymyślają i wprowadzają, dalej będą robili, co im się żywnie podoba. Przecież niedawno spotkała się znowu w Davos elita świata, Światowe Forum Ekonomiczne i przyjaciele, szefowie firm farmaceutycznych, prezesi ogromnych spółek, bankierzy, politycy. Ja tylko przypomnę, że podczas zeszłorocznego spotkania w ciągu zaledwie kilku dni ponad tysiąc prywatnych samolotów przyleciało i odleciało z lotnisk w pobliżu Davos. Czyli kolejny raz nadludzie lecą tam prywatnymi odrzutowcami. Oni nie, nie tam, to nie ma, to nie jest emisja żadna. Jak oni latają prywatnymi odrzutowcami, to się nic nie dzieje. Lecą tam prywatnymi odrzutowcami, żeby dyskutować o tym, jak to zrobić, żebyś ty nie mógł jeździć samochodem i przesiadł się na rower. Bo emitujesz za dużo zanieczyszczeń. No wypadałoby ci jeszcze ten paszport węglowy tutaj, bo tutaj chyba... Wielcy tego świata teoretycznie spotykają się w Davos po to, żeby dyskutować nad tym, jakie teraz problemy ten świat ma, jak je rozwiązywać, a w praktyce wielu z tych ludzi jest ogarniętych obsesją na punkcie kontrolowania jak największej ilości aspektów twojego życia. To są ludzie, którzy sami nie zrezygnują ze swoich Bentleyów i Ferrari, ze swoich helikopterów, jachtów czy odrzutowców, ale bardzo chętnie i bardzo szybko najlepiej sprowadzą ciebie do roli nowoczesnego niewolnika, który jest kontrolowany w stu procentach i o którym wszystko wiadomo. I niestety, czy chcemy, czy nie chcemy, między innymi ślad węglowy, indywidualny ślad węglowy, jest do tego świetnym pretekstem. Idźmy dalej. W dwa tysiące szesnastym roku przeczytałem pierwszy artykuł o tym, że warto by było, żebyśmy tam jedli świerszcze czy termity dla ratowania ludzkości. To był taki artykuł tam niby żartem, niby nie do końca, niby trochę serio, że wszystko w imię ratowania ludzkości przed głodem i katastrofą ekologiczną, że dla naszych wnuków to może być codziennością. I sześć czy siedem lat temu ludzie chodzili: Maciek, Maciek, haha, he, he, ale śmieszne, patrz co tu napisali, że niby w przyszłości robaki będziemy jedli. Minęło parę lat I to, co było niby teorią spiskową, nagle się okazuje rzeczywistością. Unia Europejska właśnie stwierdziła, że świerszcz domowy jest pokarmem. Tym sposobem po syntetycznym mięsie przyszła kolej na mąkę ze świerszczy. Chlebuś, makaronik, pizza, ciasteczka na bazie świerszcza. To będzie teraz modne, promowane i ekologiczne. I co najlepsze, producenci nie muszą wcale na przodzie opakowania wielkimi literami pisać: uwaga, ten produkt zawiera świerszcze. Mają obowiązek wspomnieć o tym w składzie, czyli tam, gdzie większość kupujących w ogóle nie dociera. I absolutnie, ja nie mam nic do świerszczy i zupełnie nie o to mi chodzi. Chodzi mi o to, żeby zwrócić waszą uwagę na jeden fakt. To, z czego śmialiśmy się parę lat temu, dzisiaj już się dzieje. A to, w co dzisiaj nie wierzymy, jutro może być rzeczywistością. Między innymi poprzez ślad węglowy być może już niebawem spełni się marzenie wielkich tego świata, czyli pełna kontrola każdego człowieka, a klimat jest do tego doskonałym pretekstem i furtką. Już dawno raport Oxfam pokazał, jak to wygląda naprawdę. I jeszcze to hasło wywodzące się z Davos: nie będziesz miał nic i będziesz szczęśliwy. No piękny slogan. W normalnym świecie zrobilibyśmy tak, że jeżeli elity, zaczynając od naszych rządzących, posprzedawałyby samochody, wsiadłyby na rowery, posprzedawaliby swoje mieszkania, domy, działki, być może odrzutowce, jeżeli zrezygnowaliby z latania samolotami nie tylko na spotkania w Davos, ale też na przykład na wakacje. Jeżeli zobaczylibyśmy premiera, który między konferencjami prasowymi przegryza sobie świerszcza i mówi potem z uśmiechem na ustach: ludzie, ja nie mam nic i jestem taki szczęśliwy, to wtedy my, kilkadziesiąt milionów ludzi, zastanowilibyśmy się, czy zrobimy tak samo. I być może byśmy tak zrobili, a być może nie. Tak wyglądałaby idealna rzeczywistość, w której niestety nie żyjemy. Trzeba zdać sobie sprawę, że i tak nikt z tym nic nie zrobi, bo poczynając od pandemii wmówiono ludziom, wmówiono światu, że to wszystko, co teraz się dzieje, jest dla jego bezpieczeństwa. A jak kiedyś powiedział pan Benjamin Franklin, ludzie, którzy dla tymczasowego bezpieczeństwa rezygnują z podstawowej wolności, nie zasługują ani na bezpieczeństwo, ani na wolność.